W najbliższą niedzielę seniorzy O K S Opatów rozegrają wyjazdowe spotkanie z Orlętami Kielce. Rywal podopiecznych trenera Jasińskiego w dotychczasowych spotkaniach zdobył siedem punktów, co daje mu jedenaste miejsce w ligowej tabeli. Zespół z Opatowa ma na koncie dwa punkty więcej. W ostatniej kolejce oba zespoły solidarnie przegrały, z tym, że Orlęta na wyjeździe, a Opatów u siebie. Potencjał obu drużyn jest chyba wyrównany. Jak zwykle optymistą jest prezes O K S Piotr Łata.
Na pewno bym chciał, żeby wyglądało jak najlepiej, żeby było trzy punkty, żebyśmy wrócili cali, zdrowi, szczęśliwi z wyniku.
Po porażce z Piastem władze O K S-u zapowiedziały przeprowadzenie rozmów z trenerem, z piłkarzami.
Osobiście z trenerem rozmawiałem, trener będzie rozmawiał z zawodnikami, jak trzeba będzie, no to jeszcze mamy parę dni, żeby ewentualnie indywidualnie porozmawiać z zawodnikami, o co chodzi, dlaczego tak się dzieje, dlaczego nie ma wyniku, dlaczego nie ma gry. No jeśli chodzi o treningi, frekwencja jest bardzo słaba, no ale to jest amatorska liga. Tutaj trzeba się też z tym, z tym wszystkim pogodzić, bo są uczniowie, są pracownicy, są zawodnicy. No ciężko mi na obecną chwilę odpowiedzieć, co z treningami.
Mimo drobnych problemów prezes Łata jest pewien, że jego zespół jedzie do Kielc po komplet oczek.
Tak, jak zawsze, no, optymizm musi napawać we mnie, w moich zawodnikach, we wszystkich działaczach, kibicach.
Z Opatowa dla S T V Jerzy Strzyż.